Na ten dzień czekał cały Toruń. Chodźcie ze mną.
Święto ortodoncji.
Przyjechałam na dni otwarte do Kliniki Stomatologii Estetycznej e, jako reprezentant firmy Invisalign. Przywiozłam ze sobą dzisiaj też skaner wewnątrzustny po to, aby ułatwić pracę zespołowi e, i po to też, aby pacjenci mogli obejrzeć możliwą do uzyskania e, wizualizację swojego uśmiechu.